No ja sądzę, że gdzieś w okolicach pół roku, bo to po, po złożeniu tego, tego zaświadczenia skierowania, no nigdy nie, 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 nie mówią w szpitalu, kiedy będzie operacja, jak będzie termin, to pana powiadomimy. I taka była propozycja ze strony szpitala, że ponieważ dużo ludzi wypadło, że tak powiem, z grafiku, bojąc się kowida. Przeszedłem tutaj również za każdym razem przed, przed operacją badanie covidowe takie i po prostu odbyło się to. Dziś jestem chyba półtora miesiąca po, po zabiegach i naprawdę forma moja oczna jest taka, że i komputer, i gazety, i książki czytam bez, bez okularów, co nawet się moja rodzina dziwi, że dawniej używałem jedne, drugie, w tym domu tych okularów było sporo, bo za każdym razem musiałem podwyższać te pół dioptrii, a teraz jestem spokojny, wszystko, wszystko widzę.
Pokonaj zaćmę, popraw swoje widzenie.